Właśnie szefowie służb za czasów Platformy Obywatelskiej po pierwsze zaproponowali zmianę prawa w tym zakresie, po drugie nieudolnie zaczęli korzystać, moim zdaniem bezprawnie, z różnego rodzaju oprogramowania informatycznego, który pozwalał im w sposób bezprawny, w moim najgłębszym przekonaniu, przejmować różnego rodzaju transmisje prowadzonych rozmów przez komunikatory internetowe. W dwa tysiące, na przełomie dwa tysiące piętnastego i szesnastego roku doszło do uchwalenia zmian prawa w tym zakresie i definicja kontroli operacyjnej została poszerzona o właśnie możliwość kontrolowania urządzeń końcowych po to, aby móc przejmować transmisję ro-, rozmów czy też komunikacji prowadzonej za pomocą komunikatorów internetowych typu WhatsApp, Signal, Telegram <clears throat> i inne. I oczywiście byłem zwolennikiem, jestem nadal daleko idącym zwolennikiem tego rodzaju rozwiązań, które pozwalają polskim służbom specjalnym i policji, jeżeli decyzją sądu zostanie zarządzona kontrola operacyjna wobec konkretnej osoby czy grupy osób, żeby można było ją robić kompleksowo, także przejmować transmisję komunikatów czy rozmów prowadzonych przez różnego rodzaju komunikatory internetowe.